Halo, halo, witajcie moi drodzy w kolejnej prognozie pogody. Sprawdzimy sobie, jak pogoda będzie wyglądała w nocy i we wtorek. Już chyba mamy dosyć tego mrozu, szczególnie tego silnego, który był na północnym wschodzie. Przed nami jeszcze jedna noc z bardzo niskimi temperaturami, a później przynajmniej na pewien okres te temperatury troszkę nam wzrosną. Za moimi plecami mamy oczywiście kamery z różnych miejsc Polski, Ustroń chociażby, Ustka w tym momencie. Jak widzimy, ja nagrywam ten odcinek dziś w godzinach porannych, więc mamy piękny wschód słońca w wielu miejscach kraju. Wyż cały czas w pogodzie dominuje, jednak sytuacja powolutku będzie się zmieniała. Krynica Zdrój za moimi plecami. Zapraszam serdecznie zatem do omawiania. A zaczynamy od temperatur. Temperatur, które pojawiały się, które były notowane w godzinach porannych. No i tutaj na północnym wschodzie w szczególności minus dwadzieścia osiem stopni Celsjusza Suwałki. Temperatury odczuwalne zdecydowanie niższe, o czym za chwilę. Polska południowo-wschodnia i wschodnia minus dwadzieścia dwa, minus dwadzieścia cztery, Polska północna minus dwadzieścia trzy, minus dwadzieścia jeden, Polska zachodnia minus czternaście, minus piętnaście. I tak, z jednej strony ja taki komentarz swojego czasu nagrywałem, gdzie no właśnie to komentowałem tę możliwość wystąpienia tych temperatur bardzo mocno poniżej minus dwudziestu pięciu, przy czym ja się cofnąłem do tego materiału. No i na wstępne założenie było, że minus trzydzieści będzie w całej Polsce wschodniej, centralnej, na północnym wschodzie nawet to troszkę bardziej. No tak mocnych mrozów nie było, no ale jak widzicie minus dwadzieścia sześć, minus dwadzieścia osiem z pewnością, co tutaj w przypadku temperatury odczuwanej może da, mogło nam dać i dało zdecydowanie niższe temperatury. Poniedziałek, godzina ósma rano na północnym wschodzie minus trzydzieści temperatury odczuwalnej, w Suwałkach minus trzydzieści jeden stopni w Kwidzynie, chociaż około godziny szóstej rano mieliśmy minus trzydzieści cztery, minus trzydzieści pięć stopni Celsjusza temperatury odczuwalnej, więc możemy tutaj jasno stwierdzić, że te temperatury odczuwalne były zdecydowanie, zdecydowanie niskie. Co się dzieje w pogodzie? Ano w pogodzie cały czas mamy układ wysokiego ciśnienia. Ciśnienie najwyższe między innymi w Polsce północno-wschodniej, ale też na wschód od naszych granic. Najzimniejsze, arktycz-, najzimniejsze powietrze to właśnie arktyczne powietrze, ono przesuwa się coraz bardziej w kierunku południowo-wschodnim i w kierunku wschodnim, co jest też dla nas dobrą informacją, ponieważ no, powoli, ale jednak u nas te temperatury zaczną rosnąć. Z drugiej strony w województwach południowo-zachodnich wzrasta ilość zachmurzenia, a to nam sugeruje też pewne zmiany związane z niżami znajdującymi się na południu Europy, o czym też tutaj będziemy w <clears throat> odcinkach rozmawiać. No dobrze, przejdźmy do mapy Europy. Nanieśmy oczywiście nasze tutaj kontury, które tak bardzo, o które tak bardzo prosiliście.
I cóż się tutaj dzieje? Mamy układ wysokiego ciśnienia, który cały czas znajduje się nad Morzem Bałtyckim. Mamy układ niskiego ciśnienia, który znajduje się, znajdował się nad Moskwą, teraz wypełniając się wędruje dalej w kierunku północnym. To jest ten niż Kristin, który przyniósł dosyć duże zamieszanie nad Morzem Śródziemnym. Mamy wyż daleko nad Rosją i mamy kilka niżów. Jeden niż znajdujący się tutaj nad Morzem, nad Morzem Czarnym, a drugi z tych niżów, zdecydowanie większy, znajduje się nad Oceanem Atlantyckim. Co więcej, mamy tutaj też już wpływ zatoki niskiego ciśnienia, zatoki też górnotroposferycznej, nad, no i nałożenie się tutaj tych niskich temperatur, tego chłodnego powietrza na wysokości półtora kilometra, co będzie nam powodowało tworzenie właśnie w nocy z poniedziałku na wtorek i we wtorek niżu nad Zatoką Genueńską, a to dla nas będzie oznaczało kolejne zamieszanie pogodowe. W dzień, czyli we wtorek, pewne zmiany, wyż zacznie powoli słabnąć. Na samym początku jeszcze będzie znajdował się na północ od naszych granic, ale powoli będzie wędrował w kierunku południowym, południowo-wschodnim, w kierunku Ukrainy, na miejsce niżu nad Morza Czarnego, który odsunie się dalej w kierunku wschodnim. No a nad Oceanem Atlantyckim cały czas oczywiście niże. No i tak to będzie tutaj sobie wyglądało. Sprawdźmy temperatury. Temperatury na wysokości właśnie półtora kilometra. No to tutaj widzimy pewne różnice. To znaczy mamy już sytuację, w której z południa zaczyna napływać cieplejsze powietrze z jednej strony na tej wysokości, ale to cieplejsze powietrze to nie jest takie bardzo ciepłe powietrze, tylko delikatne temperatury powyżej zera, dwa do trzech stopni powyżej zera. Mamy też, włączyłem animację wiatru. Dajcie znać, czy w tej animacji wiatru lepiej jest to bardziej czytelne. Zobaczcie, mamy właśnie tutaj napływ tych cieplejszych mas powietrza. Te cieplejsze masy powietrza wędrują w kierunku Morza mm, Śródziemnego, ale też i w kierunku północnym. Z drugiej strony mamy to cieplejsze powietrze wędrujące z południa w kierunku północnym. No i właśnie tutaj będzie nam się tworzył układ niskiego ciśnienia lada moment, więc niż, który będzie wpływał na pogodę między innymi w Polsce. Arktyczne masy powietrza będą kierowane tutaj już bardziej w kierunku południowo-wschodnim i wschodnim, chociaż część tego powietrza będzie docierała jeszcze do Polski. Na wysokości dwóch metrów nad ziemią sytuacja będzie wyglądała troszeczkę inaczej, to znaczy jeszcze będzie u nas zalegało to arktyczne powietrze, szczególnie w nocy z poniedziałku na wtorek, dlatego te temperatury jeszcze na północnym wschodzie i przede wszystkim w województwie lubelskim tym razem i mazowieckim będą bardzo niskie, natomiast już wieczorem Ten napływ tych troszeczkę cieplejszych mas powietrza z południa będzie coraz bardziej widoczny. Jeśli chodzi o strefy opadowe, no to tutaj wtorek jeszcze z ładną pogodą w Polsce północnej, północno-wschodniej i wschodniej, ale od południa ilość chmur, szczególnie we wtorkowe popołudnie oraz wieczór, zacznie wzrastać. I to już jest sygnał do tego, że sytuacja pogodowa zacznie się zmieniać. Ciśnienie w nocy najwyższe w Polsce północno-wschodniej tysiąc dwadzieścia trzy do tysiąc dwadzieścia cztery hektopaskale, Polska zachodnia tysiąc cztery do tysiąc pięć hektopaskali, w dzień tysiąc dwadzieścia pięć na krańcach północno-wschodnich, na południowym zachodzie tysiąc osiem i tam to ciśnienie zacznie już mocniej spadać, a to jest oznaka zmiany w pogodzie. Zaczynamy od zachmurzenia i tutaj, jeśli chodzi o poniedziałek, zachmurzenie największe w województwach południowych i zachodnich. I tutaj tych chmur może być już dużo. Co więcej, mogą pojawić się słabe opady śniegu w województwie dolnośląskim, w województwie opolskim, w województwie śląskim, również w Małopolsce. Na południowym wschodzie pojawią się mgły radiacyjne, pojawią się zamglenia, wzrośnie też wilgotność powietrza. Będziemy już jasno widzieć, że ten wyż zaczyna słabnąć. Jeśli chodzi o temperatury, to jeszcze no, w nocy z poniedziałku na wtorek najniższe temperatury na północnym wschodzie minus dwadzieścia trzy do minus dwudziestu czterech, lokalnie nawet minus dwadzieścia pięć, chociaż też zauważymy, że to najzimniejsze powietrze będzie spływać z północy w kierunku województwa lubelskiego i w kierunku województwa mazowieckiego. Część wyliczeń wskazuje na mróz nawet do minus dwudziestu czterech, minus dwudziestu pięciu w województwie lubelskim, na wschodzie województwa mazowieckiego i w województwie podlaskim, ale to będzie taka ostatnia noc z tak niskimi temperaturami. Temperatury odczuwalne będą zdecydowanie niższe. Te mogą wynosić znów minus dwadzieścia siedem, minus dwadzieścia osiem. To będzie druga prawdopodobnie najzimniejsza noc. Na to zwracam Waszą uwagę. Na północnym zachodzie dwadzieścia do trzydziestu kilometrów na godzinę, na południowym wschodzie dwadzieścia do piętnastu, piętnaście do dwudziestu kilometrów na godzinę, na północnym wschodzie dziesięć kilometrów na godzinę, na wybrzeżu czterdzieści do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przechodzimy do wtorku. We wtorek na południu, na zachodzie już zdecydowanie więcej zachmurzenia, na północnym wschodzie również już będzie więcej chmur, a od południa zacznie wchodzić prawdopodobnie strefa opadów śniegu, które będą zmieniać się w opady śniegu z deszczem, opady deszczu, ale o tym też będziemy rozmawiać w odcinkach kolejnych, na które też serdecznie zapraszam. Więc zanim ta główna strefa opadów dotrze, no to gdzieniegdzie jeszcze tutaj w województwie wielkopolskim, w województwie dolnośląskim, w województwie opolskim jakieś drobniutkie opady śniegu mogłyby występować. Mróz po bardzo zimnym poranku zacznie lżeć i to na, naprawdę szybko te temperatury zaczną rosnąć.
Nie będzie to bardzo ciepło, ale to będzie jakieś minus dziesięć, minus dwanaście na północnym wschodzie i wschodzie, w centrum minus osiem, minus dziesięć na północnym zachodzie, minus pięć, minus sześć na południu od minus czterech do zera stopni Celsjusza. Wiatr nadal słaby od dziesięciu do dwudziestu kilometrów na godzinę na wschodzie, co będzie mimo wszystko dawało, potęgowało ten nieprzyjemny odbiór, znaczy ten odbiór nieprzyjemnego mrozu. Na północnym zachodzie i zachodzie od dwudziestu do trzydziestu kilometrów na godzinę, na wybrzeżu czterdzieści do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Wiatr będzie wiał ze wschodu w kierunku zachodnim. No i oczywiście mamy tutaj jeszcze dla Was ostrzeżenia. Ostrzeżenia przed bardzo niskimi temperaturami dla Polski tym razem wschodniej. No może nie tym razem, bo cały czas wschodniej. Północny wschód i tutaj województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie, województwo mazowieckie, lubelskie, część wschodnia województwa pomorskiego i kujawsko-pomorskiego. Temperatury mogą spadać do od minus piętnastu nawet, czy inaczej od minus, tak, od minus piętnastu do minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, chociaż najbardziej prawdopodobne jest minus siedemnaście, minus osiemnaście, minus dwadzieścia jeden, minus dwadzieścia trzy. Kolorem tutaj czerwonym zaznaczyłem obszar, gdzie jest zwiększona szansa na spadki temperatur poniżej minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, południe województwa podlaskiego, północ województwa lubelskiego, na północnym zachodzie, w centrum kolor niebieski i południowy wschód to spadki temperatur poniżej minus dziesięciu stopni Celsjusza. Co w kolejnym dniu? Ano w kolejnym dniu bardzo trudne warunki na drogach, ponieważ będziemy mieli wejście cieplejszej masy powietrza, a więc opady marznące, opady deszczu. Będziemy też o to omawiać w kolejnych prognozach. Na południu zero stopni Celsjusza, na północnym wschodzie minus dziesięć, minus dwanaście stopni Celsjusza i wiatr od dziesięciu do trzydziestu kilometrów na godzinę. A więcej informacji jak zwykle znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. No i też zapraszam do podbicia tego materiału, do subskrypcji naszego kanału. Widzimy się niedługo. Cześć!
Podbij ten film, napisz komentarz, oceń go, zasubskrybuj kanał, tym również wspierasz rozwój kanału. Możesz wspierać nas również finansowo na Patronite, YouTube lub stawiając kawę na Buy Coffee. Zainstaluj aplikację Monitor Burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć.